Jeździecki Jaromer Józefin na W Rodriguez PG. Przygotowuje się z numerem czwartym Wiktoria Leszek-Karwańska na Ikaria, następnie 5 Olga Grabowska i Kuklik. Pierwsze trzy przeszkody pokonane bezbłędnie, czyli plus 1, plus 2, plus 3, mamy już 6 punktów. Niestety nieposłuszeństwo przed przeszkodą numer 4, które kosztuje minus 4 punkty, czyli na koncie aktualnie 2 punkty. I plus 4, mamy w sumie 6. Jak do tej pory. 0 na piątce, pozostaje 6 punktów, plus 6, łącznie 12 do tej pory. Plus 7, 19. I plus 16, 35 punktów bonifikacyjnych, ale mamy czas 82, 88. Proszę Państwa, przekroczenie normy czasu jest dosyć znaczne, o 7 punktów karnych, które musimy odliczyć od 35 punktów, czyli łączny wynik to 28 punktów bonifikacyjnych.